Cześć kochani, witam Was serdecznie na 23. Vlogmasie.
Witamy z kuchni mamusi gotowanie.
<laughs> Hej, hej! Masterchef się kłania.
<laughs> Gotowanie z Jadzią. Z panią Jadzią.
Zrobił panią Jadzią, no uważaj sobie.
<laughs> No co pani?
Patrzcie ją dobrze.
No patrzcie ją, jaka gwiazda.
Do meritum.
Słucham.
Mięsko poleżało całą noc, było doprawione, a teraz należy,
Idziemy na jednego. Przepraszam.
a teraz obsmażymy mięsko i dodamy inne składniki. Najpierw opruszyć mąką troszeczkę, wymieszamy. O. I będziemy działać ten karczek po żydowsku. A troszeczkę mąką opruszyć. Pieczarki też już są przygotowane.
I on jest na drugi dzień świąt, bo tu jest mięso.
Tak. A nie, na pierwszy.
Aha, na pierwszy.
Nie na Wigilię, bo na Wigilię będziemy jeść coś innego.
Tak.
Troszeczkę jeszcze i dobrze. I teraz na patelnię. Pachnie czosneczkiem, majerankiem. No i poczekamy. W międzyczasie ogóreczki pokroimy konserwowe z własnej działeczki, słuchajcie. Nie trzeba kupować i będzie nam jeszcze potrzebna do tego ta woda z ogórków. Dobrze, mięsko się smaży. Słuchajcie, w międzyczasie cebulkę już pokroiłam, Ewcia ogórki. I teraz woda z ogórków, tych konserwowych. Do niej dodajemy O, musztardy. O. I łyżkę keczupu. Ja dodaję łagodny, bo nie przepadamy za pikantnym.
Otwierałaś tam, tak?
Tak, otwieram.
Dobrze. A wczoraj kupiłyśmy też ten duży.
No, ale ten mniejszy jest. O. Dobrze.
Poręczniejszy.
Słuchajcie, tutaj to do wyboru, jak kto lubi. Ile. Ale ja biorę zawsze taką łyżkę stołową.
No, wygląda jak zupa pomidorowa.
Rozmieszamy. O. <laughs> To bo ketchup jest.
Ale się kopci.
A może kopci się. Jakbyś mi podała tą, nie, łopatę. Tą, co miałaś w ręku, tą czarną.
To jest siwa, mamo.
O, tą. O, dobrze. Kopci się.
Kopci się, kopci.
Dobrze. O, teraz jeszcze tylko cebulkę zeszklimy. Nie musi być zhajcowana, <laughs> tylko delikatnie. Na tym samym tłuszczyku po mięsku. O, dobrze.
Teraz cebulka.
Tak.
Podpowiem ci.
Bo, <laughs> no właśnie. Ale to danie to my znamy to.
Co ty byś beze mnie zrobiła?
No wiesz co? Toż to siok. O.
No, życzenia idą już pełną parą.
Już pikają. Dobrze. O. I teraz na to. Teraz na to pieczareczki.
Od makóweczki.
<laughs> Dwa kółeczki. To jeszcze mam na zapiekankę, muszę podzielić, bo wtedy kupiłyśmy w Biedronce takie te pieczarki niezbyt ładne.
No nie.
I dlatego od razu musiałam je po prostu skroić i zasmażyć.
A ja dziś, wiesz co, będę po ten nasz chlebek, to sprawdzę, czy ananasa nie ma w Netto.
No. Dobrze. O, tu
Bo nie ma nigdzie ananasa, byś nie uwierzyła. Wczoraj też byłyśmy, nie?
<laughs> A może akurat coś takiego, że nie zrobili, nie?
Nie ma ananas.
O, i teraz ładnie.
Jak, czego nie zrobili?
Słuchaj, no może nie dostarczyli.
Jak to tak, no?
No może akurat się spóźnili, bo zawsze były na święta.
No zawsze.
O, zobaczcie, teraz pieczareczki tak grubo są pokrojone. Na to ogóreczki. O,
Ale ładnie pokrojone.
pięknie.
Widać, kto kroił.
<laughs> Widać. Też taką kosteczkę grubszą. O, zobaczcie, jak ładnie.
Uwielbiam to danie.
To jest naprawdę bardzo dobre.
Spróbujcie, kochani, bo jest naprawdę dobre.
I teraz zalewam. O,
I ile będziesz piekła?
a tak z Godzinę 20
A temperatura?
na 180. A tu jeszcze się nie rozpuściła, to nie szkodzi. O.
I co? Później tylko będziesz podgrzewać na obiad, tak?
Powiem tak, ja teraz, to jest danie, które można pozostawić w chłodnym miejscu, bo jest mięsko, jest obsmażone, wszystko jest obsmażone. To się nie popsuje. I przed podaniem wrzucić do piekarnika. Pierwszy dzień świąt jest obiad bez roboty, słuchajcie.
I bez ziemniaków, kochani, możecie sobie chlebka wziąć.
No też. Ale jak to woli. Powiem Wam, że
My nigdy ziemniaków do tego nie robimy.
nie. O, bardzo. Ja zresztą w ogóle w święta nie gotuję obiadu, bo uważam, że mam, po to się szykuję na święta różne potrawy, żeby tylko podgrzać. I tyle.
Pokazałyśmy z mamą Wam ten karczek po żydowsku, a ja teraz przyjechałam na basen, na trening. To jest mój drugi trening w tym tygodniu, bo byłam w poniedziałek, dzisiaj mamy wtorek i zobaczymy, czy się uda po świętach, bo staram się, żeby te trzy treningi były, chociażby się waliło, paliło, tak jak przyjechałam z Krakowa, to wtedy też mówię, muszą być. Nawet były pod rząd, pamiętam. Było dosyć ciężko, bo ręce bolały, bo te treningi są dosyć intensywne, natomiast uwielbiam, naprawdę uwielbiam te treningi, kocham pływać, ale ręce ostatnio odczuwam, także no trzeba trenować, powiem Wam. Lecę. Może coś nagramy, zapytam trenera, czy mnie nagra, czy będzie chciał oczywiście, no bo on nie jest od nagrywania. <laughs> Dobra, troszkę macie nagrane. Słuchajcie, co chciałam powiedzieć. Raz zatrzymałam zegarek, cały czas praktycznie pływałam między dystansem 300 czy tam 250 czy 400. Miałam pół minuty przerwy, więc no wtedy nie płynęłam, tak? Więc udostępnię Wam ten czas. Natomiast tak, czas jest oczywiście ważny, tak? Ale nie oszukujmy się, ja nie będę pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Nie ma takiej opcji nawet. U mnie najważniejsze jest to, żeby przepłynąć i żeby się nie wykończyć, że jak wyjdę z tej wody, to nie jestem w ogóle zmęczona, rozbieram się, wsiadam na rower, więc to jest najważniejsze, więc pan prosi, żeby nie zwracać uwagi teraz na czas. Znaczy on jest ważny, ale żeby nie patrzeć pod innych, żeby się nie porównywać z osobami, które lata pływają. Więc to nie o to chodzi. Najważniejsze to jest dla mnie zrobienie tego. I tak jak mówię, udostępnię Wam tutaj to wszystko, to co mi wyszło z zegarka, tylko tak jak mówię, ja pół minutki miałam przerwy między tymi dystansami, które pan prosił, abym przepłynęła. Tam było 250, 400, 450, a na koniec sobie przepłynęłam już w płetwach, tak Z 50 metrów, później jeszcze na plecach, tak żeby odpocząć, żeby uspokoić ten organizm. Także będę Wam więcej tego udostępniać oczywiście. Po świętach wchodzę już na dietę, wchodzę na pudełka, bo rzeczywiście masa... Powiem tak, ja uważam, że ta kondycja jest ok, ale czy masa ciała mi przeszkadza moja w tym momencie? Oczywiście, że tak, przeszkadza mi, za dużo ważę, zdecydowanie za dużo. Mówię o sobie oczywiście, dla osoby, która chce się podjąć tego wyzwania, no to uważam, że powinnam schudnąć, bo obciążam, wiadomo, że stawy, a że mi się przytyło, to widzę i robię to przede wszystkim dla siebie. Także wchodzę na dietę po świętach, planuję znowu wrócić na pudełka, bo powiem tak, te pudełka są dobre pod tym względem, że jak gdzieś jadę coś, to nie łapię głupot, nie łapię słodyczy, nie łapię jakichś fast foodów i to jest dobre. Natomiast fakt, że te pudełka trzeba sobie czasami zmieniać, bo to jedzenie jednak się powtarza. Ja jestem przyzwyczajona do takiego, wiecie, jedzenia domowego, prawda? Także to, że zjem sobie obiad mamy, to nie jest nic złego, tylko muszę go zważyć, wiadomo. Więc wy się martwicie, Ewa, coś jest nie tak. No to jest nie tak, że ja nie liczę teraz tych kalorii i po prostu przytyłam. No, bo gdybym liczyła i trenowała tak, jak trenuję, to by było wszystko ok. Waga by szła w dół, ale większą kalorykę powinnam jeść, wiadomo, ale nie głupot, nie słodyczy, do których mnie ciągnie jak nie wiem. Także dobra, kochani, ja się ogarniam, nawet i Wam tam udostępnię. Poprosiłam Pana, żeby mnie nagrał, jak płynęłam, ale dzisiaj to był tylko kraul, bo czasami robimy ćwiczenia z deską, czy tam z innymi rzeczami, ale dzisiaj był kraul, kraul, kraul i na koniec, żeby uspokoić organizm, tak jak mówiłam, to takie już spokojne przepłynięcie z płetwami. W ogóle płynął ko mnie jakiś dzieciak, ja mówię, kurde, jak on szybko płynie, szybciej ode mnie, nie? Wam włącza się coś takiego, że oj, ktoś tam szybciej płynie i ty też chcesz, a to nie o to w tym chodzi, tylko o to, żeby ten organizm przyzwyczaić do pokonania tego dystansu i oczywiście do innych tych wszystkich pozycji sportowych. No i ten chłopiec płynie, ja mówię do pana, że kurde, jak on szybko płynie, ale on miał płetwy, więc mówię, a <laughs> ale fajnie płynął, fajnie chłopiec płynął. Dobra, zbieram się, bo ja jestem gaduła straszna, trzeba jeszcze ogarniać inne rzeczy w domu, także jeszcze kupię chleb po drodze i baterię muszę kupić, bo mama mi właśnie SMS-a napisała, żeby kupić baterię.
Teraz biorę się za makowce. Najpierw zrobię ciasto. Muszę odmierzyć. Makowiec będzie kruchodrożdżowy. Także polecam, bo bardzo dobry. My w ogóle uwielbiamy ten rodzaj makowca. Nie drożdżowy, bo później jest taki suchy, a ten kruchodrożdżowy świetnie się trzyma i pysznie smakuje. Potrzeba 400 gramów mąki, 400 gramów mąki. O, trochę za dużo. I potrzebne jest 150 gramów masła. 150, to będzie 550. Dobra. A bo nie starowałam wagi i a to doliczę. Teraz wymieszam z mąką. Będzie lepiej się wyrabiało, jeśli połączymy masło z mąką. Rozdrobnimy po prostu 10 sekund. Aj, to. Jak mamy rozdrobnione, to teraz wystarczy pododawać resztę składników. Czyli tak, 3 łyżki śmietany. Ja już połączyłam śmietanę z drożdżami. Będzie takie, nie będą takie grudki. 3 łyżki śmietany z drożdżami. O, dobrze. 3 łyżki śmietany. 2 jaja i 2 żółtka. Żółtka mi tu zostały, bo piekłam bezy do tortu, więc bez żółtek, więc teraz dodam, potrzebne mi są 2 żółtka. Hop. I 2 jajka. Raz i 2. Dobrze. I co jeszcze potrzebne jest? Cukier waniliowy. Całe opakowanie. 50 gramów cukru pudru. 1/3 łyżeczki soli. O, troszeczkę. O, drożdże lubią sól. No i teraz zamknę. Podglądam do przepisu, żeby coś nie pomylić, bo zazwyczaj tak jest, że jak się tak bardzo stara, to człowiek może coś ominąć, więc teraz wystarczy zamknąć 10 sekund, obroty 4. Ale tutaj wyrobić to jedną minutę zrobimy. Tam to było 10 sekund, a tu zrobimy minutę.
I ja to nie, może zrobię tak. O, w ten sposób. I poczekamy, aż się wyrobi. Ciasto wyjmę i włożę do lodówki na co najmniej pół godziny. Już wyrobiło się. Teraz wyjmę. O, tak wygląda. Muszę wyjąć teraz z Thermomixa. Posypę mąką troszeczkę, bo ono nie jest takie tępe, tylko takie luźniejsze. Ale żeby mi się lepiej wyjmowało, to wezmę tak. Odepnę ten spód. O! I teraz lepiej wyjdzie. Jeszcze sobie pomogę szpatułką. O, i ciasto już jest gotowe. I teraz musi iść do lodówki na co najmniej pół godziny, żeby później dobrze rozwałkować. Dzielę na pół, bo wyjdą dwa makowce z tej mojej porcji. Ciasto już schłodzone i teraz położyłam na ten papier właśnie i teraz trzeba rozwałkować prostokąt. O, trzeba posmarować białkiem. O, żeby lepiej się przykleił ten mak. O, tak sobie podzieliłam na pół. O. I teraz pomogę sobie właśnie tym papierem zawijać. O. Lepiej odchodzi po prostu. O. Przesunę jeszcze. O. O, taką podłużną do makowca. I słuchajcie, wystarczy hop, włożyć. O, i już jest w środku. To już mamy dwa makowce. Teraz posmarujemy jajkiem elegancko. I teraz wstawiam do pieca na 15-20 minut w temperaturze 50 stopni, a później podkręcę temperaturę 175 albo 180, jak to woli, każdy ma inny piekarnik i będzie się piekł tak mniej więcej 45 minut. No, trzeba patrzeć, żeby za mocno też nie przyłapało go.
Zobaczcie, kochani, jaki kubek dostałam piękny. Matko jedyna. Od przyszłej znanej pisarki Bardzińskiej. Możecie tam ją obczaić, bo wy lubicie obczajać moich znajomych, którym macham, a których nie ma. Także Aniu, szykuj się. No mega piękny, no śliczny jest. Dziękuję bardzo. A za to to w ogóle nie powinnam dziękować, bo ona wie, że ja się do Ironmana szykuję. Mamo, ty to będziesz musiała schować. Ona oszalała.
Ja myślałam, że ty powiesz, że musisz to zjeść. <laughs> No to tak inaczej brzmi, ale schować?
No musisz to przede mną schować, przecież no... Ja jej dałam, patrz, patrz, patrz jak ona jest, dałam jej czekoladę i coś, tak? Nie będę mówić co. I ona mówi, że miałyśmy się odchudzać. Tymczasem zobacz, co ona mi tutaj powsadzała. No ja dziękuję ślicznie, ale to... No ja nie wiem.
Pierdnik.
Pierdniki, to będę podczas Ironmana z tym koszykiem jechała.
Słuchaj, to mam być taki zapakowany do zawodów.
Jezu. Ty, to ja na tą szosówkę to se zamontuję koszyk.
Wiosła z tego.
<laughs> I będę wiozła z tym. Dziękuję pięknie. No zobacz, mamo, jaka kochana.
Śliczne.
Podzielę się z tobą, ale to musi być u ciebie.
Ojej.
Mnie to te pierniki, wiesz co? Tam korcą.
Słuchaj, ja tam bardzo chętnie się tu zakoleguję z tobą.
Aha. A mało mam.
Ojej.
<laughs>
Wróci operator.
Dzień dobry, jestem.
No, mam to nagrywać.
Ale bardzo ładnie sobie poradziłaś.
A dobrze, dziękuję bardzo. Makowce upieczone, wystygły. To teraz zrobię lukier. 30 gramów soku z cytryny i 200 gramów cukru, pudru. I jedziemy z tym koksem. I już.
No, ładne.
I teraz polejemy. A jeszcze muszę wyjąć tę skórkę pomarańczową.
Ja kiedyś nie lubiłam, ale polubiłam, wiesz? Makowce. Mamo, no jak od nazwiska przystało, musi być. Makowiec.
Akurat na...
Tam widzowie mi podsyłali, że widzieli gdzieś jakieś ciasto, nazwa makówka, ale pamiętajcie, kochanie, że jak coś wyjdzie, to my wam powiemy. I to będzie super jakość, a nie byle co. Chociaż no nie twierdzę, że tamto to było byle co, no ale...
A widziałam, jakaś makówka była.
Tak?
<laughs> No i teraz skórka pomarańczowa. Dzieło wyszło.
Super, bardzo ładne, bardzo smaczne.
Piękne.
Odszukałem.
Znalazłeś?
O, już koniec,
No.
No to otwieraj.
niedługo.
Sezamie, otwórz się.
Lejdusia, stroik cię troszeczkę zasłania.
Co tam? Dać pieskom? Dać?
Poproś poterek.
Poczekajcie, panu jeszcze otworzę. Siad.
O, jak ładnie.
Poterek.
Poterek to jest delikates. Lady to by rękę odgryzła.
Jejku.
<laughs> Uwielbia.
Jejku. Wyżej, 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 wyżej. Muszę podpowiedzieć. Kinder Bueno.
Uuu, ty nie lubisz, mamusiu.
Bardzo lubię. O!
<laughs>
Pożałował mi ktoś.
Ja ci nie pożałowałam.
O!
Mamo, proszę mnie o takie rzeczy nie
O!
Kinder Bueno.
oskarżać. Smacznego!
Dziękuję.
No to proszę bardzo. Dla pani. Aktywność.
Są same aktywności?
Śmiało, śmiało.
No, może nie. Ten masaż zawsze przechodzi dalej.
A jaka... Może teraz będzie.
No może.
Ech, jasne. Ej, pływanie 2 kilometry, super.
Powiem tak.
Pływać bardzo lubię.
Ponieważ jeździsz na basen, trenujesz bez przerwy, to proszę bardzo, się wykaż.
A to bez problemu.
No zobaczymy.
Przecież robiłam już nie tyle.
Dobrze? Ja jeszcze mam coś z Warszawy. 3 laski mam dla każdego.
Ja chcę czerwoną.
Proszę bardzo.
Dzięki. Ej, ale fajne.
Proszę.
Pasuje.
Kolczyki, tato.
W sklepie specjalnym kupiłam tam, gdzie są cukiereczki. W tarasach złotych.
<gasps> Ale się bywa.
Jak to była ta piosenka?
Ja widziałam, jak wychodziłaś ze złotych tarasów.
Ze złotych tarasów.
Jej uśmiechu nie zapomnę.
<laughs> Weszłam do tego sklepu, a tam tak dużo tych słodyczy, Chryste Panie.
Super, bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo.
My ustaliliśmy, że
My dziś nie dostajemy, ponieważ dostaliśmy już wcześniej, ale to jest nasza słodka tajemnica, więc żeby nie było, dostaliśmy, ale po cichu.
Tak.
<laughs> To jest nasze prywatne.
Za ten tak, 24, 23, w ogóle za całokształt, to jest
Tak, tak, to już dostaliśmy, więc nie obraźcie się, ale nie pokażemy.
takie dla siebie zachowaliśmy.
To jest dla nas.
Także kochani, Boże, 23.
Tak, jutro.
<gasps> Jezu, kiedy to zleciało.
Nie, nie.
Patrzę, co ty robisz. Nauczycielka i głupoty w głowie się tu trzymają. <laughs> Podrywa cię, tato, podrywa cię na stare lata. To dobrze.
Tak, te Milanie sprawiłem.
<laughs> Także kochani,
Ja mogę poderwać tyłek i uciekać.
jeśli taki vlogmas wam się podobał, to mamo, no co ty robisz, powiedz mi? To lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie, żeby być na bieżąco z innymi vlogmasami. Boże, uderzyłam w lodówkę, porysuję. I możecie podbijać, jeśli chcecie, i jest nam bardzo miło. I co? To już w sumie teraz możemy wam złożyć życzenia, czy jeszcze jutro?
Nie, nie, jutro złożymy ładnie, tak.
Jutro. Dobrze. Mamuś, coś się tutaj o.
A no bo dzisiaj wojujesz, no.
Nie ja?
Uderzyłaś w lodówkę.
No bo ta lodówka mnie zaatakowała, broniłam się.
Tak machasz, tak sobie.
<laughs> Pa, pa!
Bye, bye.
Pa.
Jeszcze mama chciała pokazać, jak wiesza pięknie laski. Zachachmęciła nam. Nie no, daliśmy. Pozwoliliśmy, ale zwrot... <laughs>
Jak najwyżej.
Nie, szczerze mówiąc, jak ostatnio zapłaciłam za dentystę, to bezpieczniej będzie, jak one będą wisiały na choince.
O.
Mamusiu.
I jeszcze jedną powieszę.
Wiesz dlaczego?
O.
Żeby sobie zębów nie połamać. Dobrze, bo telefon dzwoni.
Dobrze.